Lockheed Electra L dziesięć, piękny samolot, który uczynił polskie linie lotnicze LOT w pełni profesjonalnymi liniami. Cudowny samolot, który tutaj niedaleko, dosłownie dwadzieścia parę kilometrów stąd, w taką grudniową porę jak dzisiaj, dokładnie dwudziestego ósmego grudnia trzydziestego szóstego roku, roztrzaskał się gdzieś pośród pól i lasów. Chcielibyśmy to miejsce odnaleźć nie dlatego, żeby szukać, ale dlatego, żeby go zaznaczyć dla turystów, wędrowców, tych, którzy przyjdą, bowiem świat jest wart, świat przyrodniczy wart jest tylko tyle, ile jesteśmy w stanie o nim opowiedzieć, jeżeli ile jesteśmy w stanie odszukać tych, tych warstw historycznych. Stąd też dzisiaj ruszamy w te pola szukać miejsca, gdzie roztrzaskała się piękna Elektra, ten cudowny samolot ze znakiem żurawia, samolot lotu.
Przyznam się, że nie słyszałem tej historii.
Dla geofizyki nie ma tutaj roboty, ale dla dociekliwego człowieka, detektywa historii takiego jak ty oczywiście jest.